Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj troszkę o pieniądzach znowu, bo niedługo już jedziemy na urlopy, a okazuje się, że może być bardzo drogo. Planują zre- zregionalizować płacę minimalną. W jaki sposób? No zaraz zobaczymy. A na koniec do islamu wkrada się zachodnia kultura, ludzie się buntują, także subik, łapka i lecimy.
I love, I love, I love, I love, I love you like la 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 la.
Jak co roku widzimy paragonu z nadmorza, że za rybkę płacimy siedemdziesiąt złotych, bo zapakują nam na talerz pół rekina. Oczywiście nie jest to obowiązkowe do kupienia, ale jednak niesmak zostaje. To teraz wczasowicze mogą mieć większe problemy, jeśli chodzi o wydatki. I powiem Wam, że latem zawsze jakby drożej. Rolnicy już od dziesięcioleci nie trafiają na dobrą pogodę i od dziesięcioleci nic nie rośnie, stąd te ceny wszystkie takie kosmiczne. Myślę, że może powinni trochę się dostosować do tych zmian klimatycznych. Bo jednak ani zima, ani wiosna nie jest taka sama jak trzydzieści lat temu. Jak podaje money kropka p l, latem czeka nas jeszcze więcej podwyżek. Inflacja, zimna wiosna i podwyżki cen energii to wszystko ma wpływ na ceny podstawowych produktów spożywczych. Nie trzeba wczytywać się w paragon, aby zauważyć, że trudno jest znaleźć produkty, które nie podrożały w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy. Czasami podwyżki cen podstawowych produktów spożywczych mają miejsce z dnia na dzień. Gazeta kropka p l przytacza komentarz kobiety, która jednego dnia za trzy bochenki chleba zapłaciła dwanaście złotych, a kolejnego dnia już szesnaście. Chleb podrożał w ciągu ostatniego roku o osiemdziesiąt sześć groszy, informuje dla handlu kropka p l. Ceny innych śniadaniowych produktów również mocno wzrosły. Za dziesięć jaj musimy zapłacić sześćdziesiąt dziewięć groszy więcej, za mleko płacimy o czterdzieści cztery grosze więcej. Drożyzna ma różne przyczyny. Owoce i warzywa drożeją ze względu na dość zimną wiosnę. Ten negatywny trend właśnie może odwrócić lepsza pogoda, dzięki której rolnicy nadrobią spowodowane zimną wiosną straty. Oczywiście może stać się odwrotnie i ceny zamiast spadać wzrosną. Początek lata ma być bardzo upalny, a co za tym idzie, może pojawić się problem z brakiem deszczu i spowodowaną tym suszą. Ceny produktów przetworzonych, y, rosną wraz z ceną energii. Słodkie napoje podrożały stosunkowo więcej, ale to spowodowane jest właśnie tym podatkiem cukrowym. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku też czeka nas, e, spora podwyżka mięsa. Już, y, w tym roku wzrosły ceny skupu półtusz wie-, wieprzowych, co odbiło się na sklepowych cenach wieprzowiny. Y, skoczyły też ceny drobiu, nic nie zapowiada, żeby w tym roku ceny mięsa miały się zatrzymać. I teraz więcej osób odczuje podwyżki, nawet ten, co nie pracuje. Wielu pewnie będzie w szoku. Pieniądze teraz tracą na wartości, ludzie starają się kupować ziemię, mieszkania, żeby dużo nie stracić. Wyczuwam takie drogie wakacje i drogie lato, gdzie już w poprzednim roku było drogo. Także może ludzie się obudzą, a może nie. Człowiek do wszystkiego się w sumie przyzwyczaja, nie? Nawet do drożyzny. Przyzwyczai się, że mniej je, więcej sobie odmawia i jakoś przeżyje. Tylko co to za życie, nie?
Temat regionalizacji pracy minimalnej powraca i jestem ciekawa, jak chcą to zrobić, bo przecież PiS nie może zrobić tak, że w miastach, gdzie życie jest droższe, minimalne wynagrodzenie będzie większe, a tam, gdzie życie jest tańsze, minimalne wynagrodzenie będzie mniejsze, bo właśnie jego elektorat będzie oburzony. No, ale jak podaje Forsal, we wtorek odbyła się organizowana przez Biuro Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorstw debata poświęcona tematyce płacy minimalnej. Oprócz przedstawicieli biur y, wzięli udział również w niej między innymi przedstawiciele pracodawców, instytutów naukowych, związków zawodowych, y, Solidarność oraz y, rządu, resortu i rozwoju pracy i technologii. Potrzebna jest dyskusja nie tyle czy wprowadzać zróżnicowaną regionalnie płacę minimalną, ale w jaki sposób ją wprowadzać, powiedział Michałek. Jego zdaniem przyjęta formuła wprowadzenia regionalizacji powinna być stosunkowo prosta i zrozumiała dla każdego, a punktem wyjścia powinien być obecny poziom płacy minimalnej, ponieważ nie można obniżyć płacy minimalnej w regionach, które są słabo rozwinięte gospodarczo. Jego zdaniem to, jak szybko powinna być podnoszona płaca minimalna w danym regionie, powinno zależeć od władz powiatu czy województwa w uzgodnieniu ze stroną pracodawców i związków zawodowych. Ponieważ wysokość płacy minimalnej w Polsce jest obecnie negocjowana na poziomie ogólnokrajowym, to nie uwzględnia lokalnej specyfiki. Obecnie stosunkowo silnie zróżnicowanie regionalne pod względem stopnia rozwoju gospodarczego jest w dużym stopniu utrwalane, a nie zmniejszane przez utrzymywanie nadmiernie wysokiej i szkodliwej dla niektórych e, słabszych ekonomicznie regionów ogólnokrajowej wysokości płacy minimalnej, ocenił. Według Michałka mechanizm ustalania płacy minimalnej, który dzisiaj działa, jest mechanizmem wadliwym i powinien zostać zmieniony w szczególności w odniesieniu do słabszych gospodarczo regionów. Podstawą do dyskusji o re- regionalizacji płacy minimalnej był przygotowany przez Fundację Republikańską resort Regionalizacja płacy minimalnej w Polsce rozważania. W raporcie zawarto rekomendacje w celu podjęcia działań na rzecz wprowadzenia regionalizacji płacy, tej minimalnej w Polsce. Według autorów raportu należy uznać powiat za punkt odniesienia regionalizacji płacy minimalnej w Polsce, ze względu na duże zróżnicowanie występujące w kosztach utrzymania oraz wysokości wynagrodzenia wewnątrz województw. W trakcie dyskusji ekspertka z N S Z Z Solidarność Barbara Surdykowska powiedziała, że związek zawodowy ma bardzo krytyczny stosunek do regionalizacji płacy minimalnej. Osobiście nie znajduję w tym raporcie niczego, co miałoby nas przekonać do koncepcji regionalizacji płacy minimalnej.
Przede wszystkim dlatego, że obecnie koszty życia w dużej mierze są kosztami porównywalnymi symbolicznie, mówiąc, ceny w Biedronce nie różnią się zależnie od powiatów, wskazała. Mamy coraz większy dostęp do e-handlu i usług, których cena nie jest uwarunkowana bezpośrednio miejscem zamieszkania danej osoby, yy, która korzysta z danej usługi. Jej zdaniem zróżnicowanie płacy minimalnej jest relatywnie mało efektywnym rozwiązaniem, które byłoby odpowiedzią na problem wysokiego bezrobocia w danym powiecie. Wskazała, że regionalizacja płacy minimalnej byłaby społecznie trudna do wprowadzenia i uzasadnienia. Z kolei zastępca dyrektora Polskiego Instytutu Ekonomicznego Andrzej yy, Kubisiak, odnosząc się do regionalizacji płacy minimalnej, wyraził obawy co do realizacji tego postulatu, gdyż ilość danych na poziomie powiatu jest dość ograniczona. Zwrócił uwagę, że bezrobocie rejestrowane jest wskaźnikiem, który ze względu na obecną kon- konstrukcję statusu osób bezrobotnych jest często zawyżony ze względu na to, że część osób, które długotrwale przebywa w rejestrach urzędów pracy, realnie tej pracy nie poszukuje. Jak mówił, często ich główną motywacją do bycia osobami zarejestrowanymi jest nie jest realna chęć poszukiwania zatrudnienia, a jest to związane z opłaceniem składki zdrowotnej. Ha! No dyskusja ciekawa. Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Całą debatę zostawię Wam. Dajcie znać, czy głosowalibyście za regionalizacją, czy jednak nie. Bo w sumie temat taki bardziej do rozmowy niż do, do osobistych wywodów, nie? Bo no właśnie. Trochę mało w tym artykule było takich rzeczy, które mogłyby mnie, nie wiem, przyciągnąć na jedną stronę. Na razie w sumie to jestem tak pośrodku, bo nie wiem, nie wiem. Może wy mnie przekonacie do jednej albo drugiej strony. O, to byłoby ciekawe, bo więcej argumentów wtedy będzie. Jak widać, Zachód wkrada się w serca islaistów i islaistek. Cenzura. Młodzi coraz bardziej zapatrują się na zachodnie trendy i jak myśleli, że narobią dzieci na zachodzie i zasiedlą cały kraj, tak może okazać się, że skutek będzie odwrotny, a młodzi zaczną dostosowywać się i pragnąć życia jak zachodni nastolatkowie. Jak podaje R M F, barbarzyństwo w rodzinie to tytuł we włoskiej prasie, która opisuje sprawę zaginięcia osiemnastoletniej córki imigrantów z Pakistanu. Zniknęła ona w Emilii-Romanii, gdy zbuntowała się przeciwko przymusowemu ślubowi. Prawdopodobnie została zamordowana. Poszukiwana jest nie tylko nastolatka, która wybrała zachodni styl życia, ale także cała jej najbliższa rodzina, która nagle po jej zniknięciu uciekła do Pakistanu. Została zabita przez wujka i dwóch kuzynów. Chyba ją udusili. To cytowane przez dziennik e, Corriere della Sera Słowa brata osiemnastolatki, które są jedynym, jednym z najważniejszych tropów w poszukiwaniach. Karabinierzy ujawnili też zdjęcie z kamer monitoringu w miejscowości Novellara, gdzie mieszkali pakistańscy imigranci. Widać na nim wujka dziewczyny i dwóch kuzynów idących z łopatą. Według śledczych najbardziej prawdopodobną hipotezą jest to, że Saman została zabita pod koniec kwietnia, po gwałtownej kłótni w rodzinie na tle jej wyboru stylu życia. Najwięcej szczegółów ujawnia obecnie szesnastoletni brat młodej dziewczyny, który w maju zas- został zatrzymany w Ligurii podczas próby ucieczki do Francji. Trafił do ośrodka dla nieletnich i złożył zeznania w sprawie siostry. Tata płakał, nie powiedział mi, gdzie jest ciało, ujawnił. Wcześniej według jego relacji wujek powiedział jego rodzicom, że zajmie się sprawą Saman. Brat nastolatki mówił też, że wujek zagroził mu, że i jego zabije, jeśli zgłosi sprawę policji. Po tych zeznaniach prokuratura prowadzi postępowanie w sprawie umyślnego zabójstwa. Została ukarana za oddalenie się od zasad islamu i zbuntowanie się przeciwko woli rodziny oraz za ciągłe ucieczki z domu. To przypuszczenie po- przedstawił sędzia, cytowany w Corriere della Sera. Włoska prasa podkreśla stanowczo, że wyznanie nie może usprawiedliwiać takich czynów. No i jak widać, zbyt wiele dziewczyna do gadania nie miała i choć jest cień szansy, że to Europa pochłonie muzułmanów, a nie odwrotnie, to dopóki będziemy tolerować takie zachowania, nikomu się nie uda. Każda fanatyczna religia jest zła. Każda zresztą ma coś za uszami, jednak ta dziewczyna pokazała, że nastolatki na całym świecie pragną chyba tego samego. Tylko fanatyczni dorośli radykalizują swoje dzieci. Ale takich nigdzie nie brakuje, nie? Szkoda młodej dziewczyny, szacunek się jej zależy za to, że do końca życia walczyła o siebie. Nie każda kobieta ma w sobie tyle siły. No robaczki, żegnam i zapraszam jutro o dziewiętnastej. Mam nadzieję, że będziecie. Pamiętajcie o łapce, słupku. Tajemne słowo na dziś to fanatyk. Każdy fanatyk dostanie ode mnie serducho. Buziam. Pa!
La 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 la. I love you like la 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 la.